O! Witajcie moi drodzy kochani. Dziś unboxing. Unboxing nowości, która pojawiła się na naszym rynku w tym roku, w 2021. Zobaczcie, co mam dziś Wam do pokazania. Jest to pompa Scala1 3-45. Jest to bezpośredni następca pompy MQ 3-45. Scala1 to unowocześniony model do MQ, który ma dodatkowe funkcje. Zaraz Wam opowiem, jakie to funkcje. Na razie zobaczmy, co jest w kartonie razem z pompą. Instrukcja obrazkowa, jak to zwykle u Grundfosa bywa. Bardzo fajny, czytelny sposób prezentacji sposobu podłączenia. Do tego instrukcja szczegółowa i sama pompa. Jak zwykle świetnie zabezpieczona, przekładki tekturowe. Nie ma opcji, żeby coś się stało w transporcie. Wyjmujemy samo urządzenie. W kartonie nie ma nic więcej poza podstawą. Fajne, zgrabne opakowanie. Śmiało można wysyłać kurierem. Scala1 może Wam coś przypominać. Jest bardzo podobna wizualnie do modelu Scala 2. Scala 2 jest już kilka lat na rynku, ale o niej w innym filmie opowiadam, także dzisiaj skupiamy się na jedynce. Mamy dwa króćce. Króciec ssący, króciec tłoczny. Króciec ssący podłączamy do studni lub do układu wodociągowego, gdyż głównym celem tego modelu jest podnoszenie ciśnienia. Jeśli mieszkamy w miejscu, gdzie wodociągowa sieć nie daje rady, albo w upalne lato mamy bardzo słabe ciśnienie, bo mamy duży odbiór u sąsiadów, w tym momencie korzystamy właśnie z takiego urządzenia. Podłączamy pompę pod wodociąg, a tłoczenie podłączamy pod naszą sieć domową. Pompa nam się będzie automatycznie załączać w momencie odkręcenia kranu i podawać ciśnienie i wydajność zgodnie z naszymi potrzebami. Grundfos za każdym razem dba o komfort użytkownika. Tworzy tak produkty, aby nie były uciążliwe dla użytkownika. Ta pompa jest niezwykle cicha. Mówią o tym sami klienci, którzy montują takie pompy na przykład w szafce pod zlewem lub za cienką ścianą karton gipsową. Naprawdę kultura pracy jest na najwyższym poziomie. To, co odróżnia pompę Scala 1 od MQ, to przede wszystkim głośność pracy. Jest niezwykle cicha pompa. Gabaryty, pompa jest mniejsza. Pokażę Wam, jak wygląda MQ dla porównania. To jest MQ. Jest niewątpliwie dłuższa i troszkę inny montaż, bo tu mamy zasysanie, tu tłoczenie. Tu mamy zasysanie, tu tłoczenie. Mamy tu taki półśrubunek, przy pomocy którego w wygodny sposób podłączymy zasysanie i tłoczenie.
Tu mamy króciec do zalewania urządzenia przy pierwszym uruchomieniu, razem z zaworem zwrotnym. Co jeszcze odróżnia pompę Scalę 1 od naszego starego, poczciwego MQ? Idziemy z duchem czasu. Biorę komórkę, instaluję aplikację Grundfosa i w tym momencie mogę sterować przez dedykowaną aplikację. Jest to wygodne rozwiązanie. Łączymy się z pompą przez Bluetooth i w tym momencie mamy dostęp do pompy, raportów i bezpośredniego użytkowania. Aplikacja Grundfosa pozwoli nam na jeszcze jedną ważną rzecz. Sterowanie zestawem pomp. Nie przesłyszeliście się, zestawem, gdyż te pompy można złożyć w zestaw dwupompowy. To jest odpowiednio zaprogramować układ i podłączyć dwie pompy w jeden automatyczny zestaw pompowy. Pokażę Wam, jak to się robi. Aby stworzyć taki układ, potrzebna nam będzie podstawa dedykowana, na której montujemy dwie pompy Scalę jedynki i podłączamy dedykowane kolektory na zasysanie i tłoczenie. Dedykowany kolektor jest bardzo wygodny, gdyż mamy tutaj już wszystko wymierzone, nie musimy sami budować układu złączek, zaworów. Kolektor ma w sobie dwa zawory kulowe wraz ze śrubunkami, przy pomocy których podłączamy do pasujących króćców w pompie. Spójrzcie, jak to wygląda. Zawory są po to, żeby wygodnie móc zdemontować pompę z całego układu. Zamykamy wówczas zawory, odkręcamy śrubunek i demontujemy pompę. Jeżeli mamy kombo, to znaczy podwajamy wydajność naszego całego zestawu. Otwieramy, podłączamy i dostrajamy w aplikacji Grundfosa. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Oczywiście montujemy to przy pomocy zestawu śrub, które otrzymujemy wraz z podstawą. Na rynku dostępny jest kilka modeli pomp Scala1. Na ekranie wyświetlają się teraz parametry poszczególnego modelu. Z założeniem takim, że każdy model Grundfosa Scala1 możemy podłączyć do zestawu bliźniaczego. To jest podwoić wydajność w układzie. Jako jeden z większych dystrybutorów Grundfosa w Polsce mamy do zaoferowania najniższe ceny i taką pompę Scala1 możesz u nas nabyć od ręki. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą. Pozdrawiam, Paweł Kowalski.